33 pojedynki, z czego 21 wygrał, z czego 9 przez KO. Panie i panowie, Juan Nelongo. Panie i panowie, Dawid Cygan Kostecki. W swojej karierze zawodowej stoczył 36 pojedynków, z czego 35 wygrał. Runda pierwsza. First round.
Po prostu Dawid chciał tak zaboksować, tak zaboksować. Chciałem dać show kibicom, mi się wydaje, że mi się to udało, to było słychać. Chciałem pokazać przede wszystkim inny boks. Przyzwyczaiłem wszystkich, że jak trafię, to nokautuję, a teraz chciałem pokazać coś innego. Mi się wydaje, że no żaden w Polsce zawodnik jeszcze takiego rzeczy nie robił, żeby mieć kogoś na widelcu i odpuszczać. I bawić się z kibicami. To było w tej walce, mi się wydaje, że dobrze zawalczyłem, no, ośmieszyłem w pewnym sensie zawodnika, który naprawdę jest niezłym zawodnikiem, może to nie było widać, boksując ze mną, ale to jest zawodnik, który po prostu nie poddaje się tak łatwo.
Nie chciałeś go znokautować?
No widać było chyba, no, że nie chciałem. Mogłem, ale nie chciałem, bo tak po prostu sobie postanowiłem.
To dziwne trochę.
<laughs> To nie jest dziwne, tylko to jest Dawid. Dawid zaskakuje i Dawid musi być jak kameleon. Kibice, jak mnie będą widzieć, będą się musieli zastanowić, co Dawid teraz wymyśli. Na razie wymyślił, że tak będzie sobie zaboksuje i zaboksował. Nie wydaje mi się, ja wiem, że jest niedosyt. Czuję, że jest niedosyt, bo podchodzą, ale reporterzy bardziej mają niedosyt. Kibicom się podobało bardzo. Także dałem im coś innego, mi się wydaje, show był. Jakby nie było boks, to jest wielkie jedno show. Wygrywałem do jednej bramy, mogłem się troszeczkę powykupiać, ale zauważcie, to wykupianie było z koncentracją. To nie było coś na hop siup, dlatego że trener od razu strzelił mnie w łeb i bym od razu musiał zaboksować tak jak należy. A że było dobrze, nie zwracał mi uwagi, po prostu taktycznie przerobiłem to, co chciałem. Proszę zauważyć jedną ważną rzecz, ja tam nie biłem ciosów na oślep, jak już biłem, to trafiałem, to jest bardzo ważne. To nie chciałem 6 rund, chciałem 8, było widać, że jestem gotowy na te 8.
Który ma...
Trener zdecydował, że będzie to szóstka, ze względu na moją chorobę, zapalenie oskrzeli, brałem antybiotyki i o to chodziło. Trener jest tu, można powiedzieć, Bogiem w ringu dla mnie, czyli słucham się go przed walką, tak samo jest kimś, komu ufam i gdzie się bardzo go słucham, dlatego jeżeli tak zadecydował, tylko byłem, powiedziałem, czy to jest trenera decyzja, bo z promotorami byłem umówiony na 8.
Kibice oczekują, aż w końcu zawalczysz z kimś z wyższej półki.
Dobrze, niech to nasycenie rośnie. Niech to nasycenie rośnie, niech czekają, czekają, aż się doczekają. No na razie no ja wiem, że jest niedosyt, no bo można powiedzieć, że może wychodzi mi to jakoś, nie? I tak tych zawodników nawet średnich potrafię zdeklasować, Ten zawodnik naprawdę no, boksował z mistrzami świata i nie przegrywał przed czasem. No, z dobrymi zawodnikami też boksował i się męczyli z nim. Także to nie jest jakiś tam chłopak, którego się raz palnie, co było widać, parę ciosów dostał i widać chciał ustać. No a ja sobie chciałem poboksować i sobie poboksowałem.
Walka w Rzeszowie.
Sikalafon, no i tu czekam. Ja tak naprawdę to tą walkę tak potraktowałem przejściowo. Ja czekam na Rzeszów, no Rzeszów, ma miasto.
Panie i panowie, jednogłośnie na punkty stosunkiem głosów 60-54 zwycięża Dawid Cygan Kostecki.